Z produkcjami dla młodzieży jestem trochę za pan brat. Być może w ten sposób próbuję oszukać nieubłagany upływ czasu. Proszę, nie oceniajcie, ale na tym kanale recenzowałam już nawet jordańską teen dramę, więc tym razem przyszedł czas na kolumbijską, wobec której nie miałam absolutnie żadnych oczekiwań, a okazała się prawdziwą perełką. Dzień dobry moi mili, przybywam do Was dzisiaj z produkcją, która w Polsce przechodzi właściwie bez echa. Znaczy są osoby, które oglądały ten serial i z tego miejsca pozdrawiam Anastazję, która namówiła mnie do obejrzenia tego serialu, chociaż miałam go na liście, ale mówię, 13 odcinków, być może wątpliwa jakość, na razie sobie odpuszczam. Ale stwierdziłam, że okej, dam temu szansę i okazało się, że to prawdziwa perełka wśród tego typu produkcji, bardzo autentyczna. Trochę przypomina mi pod wieloma względami Derry Girls, do czego również będę się tutaj odnosić. Co tam Oscary, co tam nadrabianie produkcji oscarowych. Ostatnio oglądałam Tar, mam bardzo mieszane uczucia, więc stwierdziłam, że poopowiadam Wam trochę właśnie o kolumbijskiej teen dramie. Ja mam na imię Ola i dzisiaj biorę na warsztat serial Netflixa pod tytułem La Primera Vez, czyli pierwszy raz. 13-odcinkową kolumbijską produkcję, jak już wcześniej podkreślałam, produkcję, która koncentruje się na latach 70. Dlatego nawiązywałam tutaj już do Derry Girls, bo tam też tło historyczne ma bardzo duże przełożenie na fabułę i tutaj również mamy coś takiego, podobny koncept. Również coming of age story, gdzie nastolatkowie dorastają, mają pierwsze miłości i tak dalej, ale w tle dzieją się rzeczy ważne, ważne dla kraju, które dotykają ich bezpośrednio, ale nie oddziałują na nich tak, jak oddziałują na dorosłych, co jest jak najbardziej oczywistą kwestią. I ta produkcja zaczyna się bardzo enigmatycznie, bowiem do szkoły dla chłopców dołącza dziewczyna, pierwsza uczennica liceum w Bogocie, właśnie w latach 70. Jest to duży przełom i wszyscy są do tego negatywnie nastawieni, wszyscy mężczyźni. Kobiety również patrzą na to różnie, w zależności od tego, jakie mają poglądy i jakie poglądy wypracowało w nich społeczeństwo. I ta dziewczyna Eva Samper, która każe się do siebie zwracać per Ewa, nie per Samper, żeby nie nawiązywać do nazwiska ojca, tylko odnosić się bezpośrednio do niej, ona tutaj sporo namiesza, bowiem Ewa ma bardzo radykalne poglądy, jak na lata 70., jak na Kolumbię w latach 70. i otworzy oczy wielu, nie tylko jeżeli chodzi o związki, ale ogólne spojrzenie na świat, na kobiety, na prawa kobiet, ale nie tylko. I moim zdaniem takim jednym z najbardziej wymownych cytatów, jakie pojawiają się w tym serialu, jest to, że chłopcy zamienili świerszczyki na literaturę. I brzmi to komicznie, ale ujmuje całe sedno tej historii, bowiem gdy poznajemy naszą grupkę, gdy w ogóle wchodzimy w ten świat, perspektywa jest bardzo skrajna. Kobiety są przedstawione w sposób dość przedmiotowy. Zaczynamy właściwie ten serial od prezentacji pani Esteli, wychowawczyni tej klasy licealnej, która jest najpierw przedstawiona od dołu, tak, że podążamy za wzrokiem chłopców, którzy chcą zajrzeć pod jej spódnicę, a następnie od góry, by zajrzeć do jej dekoltu. No i to jest ta perspektywa, która pojawia się w pierwszym odcinku, ale ta perspektywa się zmienia. Zmienia się ten serial w związku z tym, jak zmieniają się chłopcy, jak zmienia się narrator. Mamy narratora tej opowieści, którym jest Camilo. Camilo, o którym nie wiemy, czemu opowiada tę historię. Trochę mamy tutaj do czynienia z konceptem podobnym How I Met Your Mother, ale być może Camilo po prostu opowiada o swojej książce, bo dowiadujemy się, że coś tam sobie pisze i w ogóle lubi po prostu pisać. Chce zostać dziennikarzem sportowym, przynajmniej na samym początku. Ale wracając właśnie do tej perspektywy, wszyscy mają dość przedmiotowe spojrzenie na kobiety do momentu, gdy pojawia się Ewa. Gdy pojawia się Ewa, zmienia się podejście wszystkich, którzy bezpośrednio mają z nią jakąkolwiek styczność. Ona coś tam porusza w ich głowach. Można tutaj mieć pewne wrażenie, że to jest Manic Pixie Girl, ten trop, który się tutaj pojawia, ale on nie jest nachalny. Tak samo zresztą jak to, co się dzieje w tym serialu, jak kończą się odcinki, one nie kończą się cliffhangerami, tutaj nie ma nic wymuszonego, nie ma nic nachalnego. Imersja dzięki temu jest na bardzo wysokim poziomie i ten serial odbiera się niesamowicie autentycznie. Również na samym początku jesteśmy zaprowadzeni wraz z Camilo i jego ojcem do domu uciech, gdzie również kobiety są przedstawione, a jakże w sposób przedmiotowy. Camilo jest jednak dość wyjątkowym chłopcem, wyjątkowym młodzieńcem, który trochę idzie pod prąd. W sensie tego nie widać na samym początku, bo on jest w grupie, oni są wszyscy mocni w grupie, ale każdy ma swój charakter i każdy ma jakąś wrażliwość i jakieś rzeczy, które ukrywa przed innymi. To wszystko później nabiera większego znaczenia i okazuje się, że każdy z nich gdzieś coś tam skrywa i nie mówi o tym na głos, bo inaczej wszyscy inni by się z niego naśmiewali, przynajmniej tak utrzymują. Z serialu dowiadujemy się również, że wizyty w domach uciech są dość powszechnie akceptowalne, jeżeli chodzi o mężczyzn, którzy mają żony. Oczywiście te żony tego nie akceptują, ale tak jak wcześniej wspominałam, one są traktowane tutaj gorzej, nie mają takiego prawa głosu. I mamy tutaj bardzo ciekawy kontrast zarysowany właśnie na podstawie pani Esteli i na podstawie mamy Camilo, Any. Anna jest niesamowicie oczytaną, wykształconą kobietą. Wszyscy dziwią się, czemu jest w ogóle z ojcem Camilo, który jest taksówkarzem o dość konserwatywnych poglądach. Trzeba powiedzieć, to U niego też to ewoluuje, docierają do niego te bodźce, te impulsy, że świat się jednak zmienia. Ale Anna przepisuje prace naukowe, jest niesamowicie właśnie oczytana i wie dużo o świecie i potrafi wypowiedzieć się na temat rzeczy, które ją bulwersują i w ogóle nic sobie z tego nie robi, że mąż ma inne zdanie, po prostu uważa, że to jest część dyskusji. Jej mąż ma z tym pewien problem, ale bardzo kocha swoją żonę, więc mamy do czynienia z taką inną relacją. Natomiast pani Estela, ona jest zaprezentowana, jeżeli chodzi o wygląd, aparycję, jako kobieta wyzwolona na samym początku, ubiera się czasami dość skąpo, chociaż też bez przesady, jak na te czasy dość skąpo, po prostu trzeba tak powiedzieć. Tak jest przedstawiona, tak jest postrzegana przez społeczeństwo, tak jest postrzegana właściwie przez mężczyzn, chociaż niektóre kobiety również gorsze. W każdym razie zmierzam do tego, że chociaż ona pracuje w systemie oświaty, to w znacznie większym stopniu jest w stanie podporządkować się mężczyznom w przeciwieństwie do Anny. I do tego kontrastu trzeba również dołożyć Ewę. Ewę o radykalnych poglądach, która bardzo przypomina Anę. Jest niesamowicie oczytana i każdy odcinek nawiązuje do książki, która ma bezpośrednie przełożenie na fabułę tego serialu. Każdy tytuł odcinka to osobna książka. Można naprawdę tutaj wyciągnąć parę perełek literackich i później zrobić sobie taką listę i je poczytać, albo tak jak ja powspominać czasy szkolne, gdy miałam trochę więcej czasu na tego typu literaturę. Ale wracając do tematu, Eva Samper nie boi się powiedzieć wprost, co myśli o sytuacji, nie boi się powiedzieć wprost nawet nauczycielom, nawet jeżeli zostanie odebrana za pyskatą przez wszystkich. Co ciekawe również, jeżeli chodzi o te tytuły odcinków, to nie jest kwestia ponownie wymuszona. Odcinek to tytuł książki i ta książka jest integralną częścią tej historii fabuł i na jej podstawie poznajemy naszych bohaterów i bohaterowie również się zmieniają. Ich charaktery ulegają wielkim zmianom. Ale w serialu La Primera Vez nie chodzi tylko o kobiety, nie chodzi tylko o feminizm, nie chodzi o to, jak przedstawione są na początku i później na samym końcu, bo to jest ta zmiana. Jest również przedstawione całe państwo, z czym zmagają się obywatele, jak poszły w górę oprocentowania kredytów, bo na przykład rodzice Camilo zmagają się z zapłatą hipoteki i mama musi więcej pracować. Właśnie to ona w tym momencie przejmuje większą odpowiedzialność za budżet domowy. Mamy też wzmianki o protestach, mamy wzmianki o wprowadzonym w związku z protestami stanem wojennym, żeby państwo mogło lepiej tłamsić to, co się dzieje w kraju i zdusić te protesty w zarodku, co im nie wychodzi. To wszystko się dzieje wokół naszych nastolatków. Dlatego wspomniałam, że ten serial przypomina Derry Girls pod tym względem. Z takich małych elementów mamy jeszcze wojsko na ulicach od samego początku tego serialu i to, że rodzice Camilo mówią, że dlaczego muszą tak ciężko harować, żeby godnie żyć. To wszystko się tutaj pojawia i oddziałuje na naszych licealistów, oddziałuje w bezpośredni sposób Chociaż oni nie zdają sobie z tego sprawy aż do takiego stopnia. Na przykład jeden musi pomagać mamie prasować, żeby mogła wziąć więcej zleceń. Mama Camilo mówi natomiast, że na jakiś czas muszą odpuścić sobie jajka, bo są już aż tak bardzo drogie. To wszystko tutaj gdzieś tam jest przeplatane i ponownie niewymuszone. W ogóle to jest słowo klucz, jeżeli chodzi o produkcję La Primera Vez. Ale wspomniałam, że nie chodzi tutaj tylko o kobiety. Chodzi również o mężczyzn, chodzi m.in. o Salcedo i jeszcze innych, którzy mogli mieć inną orientację seksualną. Jeżeli chodzi o Salcedo, no to on wychowuje się bez ojca i ma tę rolę ojcowską przejąć. Ta rola jest mu narzucona przez matkę i bardzo mocno na niego oddziałuje, bo on przez to ma problemy z kontrolowaniem złości. On sobie nie radzi, on tego oczywiście nie przyzna przed kolegami. On jest niesamowicie wrażliwym chłopcem, ale o niczym takim im bezpośrednio wprost nie powie. On na przykład bardzo kocha muzykę, mógłby mówić o niej godzinami, ale nie zdradzi tego, przynajmniej na samym początku tej opowieści. Jeżeli natomiast chodzi o orientację seksualną, to homoseksualizm jest tutaj grzechem i nie ma rozdziału państwa od kościoła. I to jeszcze mocniej działa na naszych bohaterów, którzy nie dość, że muszą sobie radzić z typowymi problemami dla wieku nastoletniego, to jeszcze ich orientacja seksualna nie jest powszechnie akceptowana i muszą się jej wstydzić. Ten wstyd jest wpojony. Na przykład, gdy ojciec Camilo podejrzewa, że jego syn mógłby być homoseksualistą, bo tańczy, bo śpiewa ballady romantyczne pod prysznicem, to zabiera go do księdza. Znaczy najpierw zaprasza księdza, a potem zmusza go do spowiedzi. I tutaj bardzo mocno jest zaakcentowane to, że nie ma rozdziału państwa od kościoła i wstydem jest bycie innym. I mało kto tak naprawdę jest w stanie wstawić się za tymi chłopcami. Są pojedyncze osoby, które to robią, osoby, które nie boją się powiedzieć wprost i pije tutaj do Any czy Ewy. Już tutaj trochę napomknęłam o tej imersji, że bohaterowie są niesamowicie autentyczni, ale też wpływa na to, jak ten serial jest zrobiony pod względem technicznym. On jest niesamowicie kolorowy, wyrazisty, bardzo dobrze się go ogląda i mamy tutaj niesamowitą dbałość o szczegóły, jeżeli chodzi o scenografię. Niektóre elementy mogą tutaj niektórym zazgrzytać, na przykład jakaś piosenka powstała rok później, a tutaj jest zaprezentowana już w serialu i oddziałuje bezpośrednio na bohaterów, czy coś w tym stylu, czy jakiś film, ale to są malutkie elementy. Jeżeli chodzi natomiast o klimat czasów, o to, jak wyglądają ulice, o to wojsko na ulicach, o to, jak wyglądają pomieszczenia mieszkań, w których przebywają nasi bohaterowie, to wszystko jest niesamowicie dopieszczone i dzięki temu La Primera Vez ogląda się też bardzo przyjemnie pod względem właśnie estetycznym. I w związku z tym to też jest perełka, jeżeli chodzi o zobrazowanie czasów lat 70. w Kolumbii. To nie są czasy powszechnie znane w Polsce, bo to nie tylko teen drama, w której są te rozterki miłosne, ale właśnie te kwestie dorastania, to normalne nastoletnie życie Normalne życie dostosowane do czasów, w których ci nastolatkowie żyją, czasów, które mocno ich ograniczały. Największe wrażenie zrobiły na mnie nie tylko wnętrza, tapeta na ścianie w domu Granadosów, ale też stroje, stroje pozaszkolne, w które ubierają się nastolatkowie, gdy idą na imprezę. To wszystko jest niesamowicie dopracowane i też sprawia, że ten serial jest tak autentyczny i tak przyjemny, po prostu niesamowicie przyjemny i warty obejrzenia bardzo szybko. Ja to właściwie spędziłam pół weekendu na kanapie, oglądając tylko ten serial i niczego nie żałuję. To też nie jest tak, że to, co dzieje się dookoła, jest tam sobie po prostu dookoła. To, co mówi Ewa, gdzieś tam jest też dookoła. To wszystko w bezpośredni sposób przekłada się na kształtowanie charakterów naszych bohaterów. Najmocniej działa na Camilo, ale również na innych. W mniejszym stopniu, bo oni nie są aż tak wyraziści poza Salcedo i Pałonem, ale jednak to działa. Działa też pod tym względem, że na przykład Camilo jest w punkcie wyjścia takim, że chce zostać dziennikarzem, ale gdy zaczyna czytać książki, które podsuwa mu Ewa, gdy dociera do niego to, co dzieje się dookoła, gdy zaczyna przede wszystkim pisać, więcej pisać, on się zmienia. I on popełnia błędy. To nie są bohaterowie bez skazy. Oni się biją, oni kłócą się o dziewczynę, oni potrafią wyrzucać sobie najgorsze rzeczy, ale w razie czego potrafią wyciągać wnioski. Jeżeli nie w tym momencie, to po latach, o czym informuje nas nasz narrator, czyli właśnie Camilo, już starszy, już gdy ten wiek nastoletni ma za sobą i patrzy na to z zupełnie innej perspektywy niż jako nastoletni on. Twórcy serialu La Primera Vez zdecydowali się również na bardzo ciekawy zabieg mieszania gatunków, bo z jednej strony mamy do czynienia z teen dramą, produkcją young adult, coming of age story, te wszystkie tutaj podgatunki się mieszają, ale mamy też kryminał w związku z tym, że my do końca nie wiemy, w jakim kierunku ten serial pójdzie. Jest Ewa, trochę femme fatale, trochę Manic Pixie Girl, trochę postać enigmatyczna nawet bardzo. I wszystko pozornie kręci się wokół niej, ale właśnie pozornie, bo im dłużej oglądamy ten serial, tym okazuje się, że to nie jest tak, że ona jest tutaj najważniejsza. Okej, ona popycha tę fabułę do przodu, powoduje, prowokuje te zmiany, ale mamy też wątki właśnie kryminalne, trochę z nią powiązane, ale też nie do końca. Mamy wątki związane historycznie z Kolumbią, również bardzo mocno wyeksponowane, więc ten serial bardzo sprawnie miesza te gatunki i niczego nie udaje. To wszystko właśnie bardzo dobrze do siebie pasuje i z siebie wynika. Wraz z mieszaniem gatunków zmienia się również praca kamery. Już wspomniałam o tym, że na samym początku mamy tę prezentację przedmiotową kobiet, ale praca kamery jest niesamowicie dynamiczna. Czasami można powiedzieć, że amatorska, trochę koślawa. Gdzieś te kadry są w takich dziwnych miejscach poucinane, albo bardzo wysoko szyja, albo gdzieś kończyna ucięta, albo ta kamera przeskakuje gdzieś pod kątem, tak pokazując naszych bohaterów, jakby mieli się zaraz wylać z tego ekranu. To też wpływa na to, jak my postrzegamy ten serial, że to jest również świetna zabawa pod tym względem, skoro była taka dla twórców, gdy tworzyli tę produkcję, gdy tak przekrzywiali tę kamerę i faktycznie jest tutaj trochę ten amatorski rys, Ten amatorski rys jak najbardziej świadomy w tym, jak zaprezentowani są bohaterowie. Bohaterowie nie bez wad i to też trochę ta praca kamery uwypukla, że oni gdzieś tam się wychylają, gdzieś tam czegoś próbują, eksperymentują i popełniają błędy, bo są w takim wieku, że te błędy mogą popełniać, ale uczą się również wyciągać wnioski i brać odpowiedzialność za swoje czyny, zwłaszcza Camilo. I Ewa również. Ewa, która jest takim wolnym duchem, Ewa, która idzie pod prąd, która mówi wszystkim bez ogródek, co myśli, ale życie pokaże jej, że to nie jest wcale takie proste. Dla mnie serial La Primera Vez to nawet takie 8 na 10. W dużym stopniu przypomina mi Derry Girls, również jeden z moich naprawdę ulubionych seriali, który trzymał poziom przez te kilka sezonów i świetnie mi się go oglądało. Trochę inna jest to jazda bez trzymanki niż tam, ale mamy ten podobny koncept właśnie prezentacji czasów i jak te czasy oddziałują na bohaterów. Mamy tu wielu bohaterów, nie wszyscy są tak dobrze wyeksponowani, ale na sam koniec wszyscy wyciągają wnioski, wszyscy wyciągają lekcje z tego, co się działo i to wszystko na nich wpływa, nie tylko Ewa, ale te czasy. Naprawdę bardzo mocno polecam ten serial. Zapoznajcie się chociaż z jednym, dwoma odcinkami, zobaczcie, czy Wam się podoba. Jeżeli jesteście fanami produkcji dla nastolatków, tak jak ja, to wydaje mi się, że powinniście się wciągnąć. Jest tutaj niesamowity humor, humor specyficzny, pasujący do krajów latynoamerykańskich, ale ja lubię ten humor, lubię te klimaty i lubię kolorowe seriale właśnie takie tego typu. Trochę przypominało mi to pod pewnymi względami również serial HBO Minx. Ale to właśnie jeżeli chodzi o te czasy i jeżeli chodzi o tematy na samym początku, gdy mamy tę prezentację kobiet. I to by było już wszystko ode mnie. Z tą myślą Was zostawiam serdecznie. Zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji. Nawet jeżeli jej nie oglądaliście, to po prostu dajcie znać, czy zachęciłam Was do obejrzenia, czy nie, czy lubicie tego typu seriale. Jestem ciekawa jakiegokolwiek zdania na ten temat i będzie mi niesamowicie miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.